Czekaj. Poczekaj, na świat, na stolik stań tak, żebyś z góry to.
A jak widać, w takich warunkach mieszkają żołnierze z Indii, u których jesteśmy gośćmi. I oczywiście musimy się dostosować do tego i mieszkamy razem z nimi.
Jak obiecaliśmy, pokazujemy to. Przeniesiemy się tu głębiej, proszę, o! Trójka! Trójka pączki nierozłączki. I tak to bywa w każdej nocy. Kompletami. Wejdź na estradę. Rajindara ściągnij naszą mamuśkę, który się opiekował nami. O, ten właśnie gościu się opiekował nami podczas pierwszego tygodnia, pierwszego pobytu, jak żeśmy tutaj byli.
A tuż obok naszego kolegi, naszej mamuśki, ta ściana ułożona z worków, magazyn broni.
To magazyn broni.
Wygląda z podwyższenia. Jak widać, moskitery rozwieszone są powodem dużej ilości komarów.
Grześ, załap jeszcze doktora. Izbę chorych. Okej, fajne.
Izbę chorych.
Medykamenty.
Medykamenty, tak.
Wszystko, czym dysponuje felczer. Bo tu lekarza nie ma. Jest tylko felczer, który dba o zdrowie żołnierzy tu przebywających.
I zarazem, tak samo jak i wcześniej pokazywany magazynier w magazynie, tak i widać jego właśnie to łóżko.
A tu jak widzimy natryski.
Łazienka, prysznice. Tego nie można przekazać, jak tu bardzo śmierdzi. Ale proszę wierzyć, że smród tu jest niesamowity, tak jak u nas. Dba się o te sprawy, tak tutaj załatwia się i sprawy fizjologiczne. Także smród, smród, jeszcze raz smród. Woda, która leci z tych prysznicy, jest ze studni kambodżańskiej, które są dwie wykopane tu na terenie kompanii indyjskiej. Poprzez pompy jest czerpana do zbiorników i ze zbiorników opadowo jest dostarczana tu do tych prysznicy bez żadnej pompy, bez niczego. Także prowizorka, prowizorka, jak wspomniałem wcześniej, XIX wiek. Dziękuję.
Tak wygląda miejsce osoby funkcyjnej kompanii pisarza. Maszyna do pisania. Segregatory oczywiście niepoukładane. Pudełka, puszki, szklanki, szmaty.
Teraz przejdziemy dalej do gabinetu dowódcy.
Jedno.
Zapraszamy.
Właśnie za Tako Kotaro znajduje się gabinet wodza. Biurko, rozwieszone mapy, mapa z zaznaczonymi miejscowościami, w których stacjonują kompanie indyjskie.
Na tej większej mapie mamy właśnie szczegółowe rozrysowane tu dystrykt Srejwengu. Na lewej ścianie są flagi. Na lewej. Wolniej.
Sztandary prawdopodobnie jednostki. A tu na dole na serwecie mamy wyhaftowane daty miejscowości. Nie wiem, co to oznacza. A tym
Przygotowują się nasi koledzy właśnie do spania.
Tak.
Włodek jak zwykle nie używa moskitiery.
I nie używam żyletek.
To właśnie widać.
Właśnie wrócił z kolacji.
Kolacyjki wróciłem.
Co na kolację było?
Chipsy. Resztę i sałatę.
Reszta i sałata.
Nie śpi.
Włodek jak zwykle nie używa moskitiery.
I nie używam żyletek.
To właśnie widać.
Właśnie wrócił z kolacji.
Kolacyjki wróciłem.
Co na kolację było?
Chipsy. Resztę i sałatę.
Reszta i sałata.
No niezbyt rozmowni po tej kolacji.
Nie. Najedzeni bardzo.
Tak najedzeni, że
Nawet się nie chce.
aż w oczy szczypie. Mama, kończy.
No i jeszcze raz najbliższe otoczenie
Jutrzejszy dyżurny na parzenie herbaty u
naszych łóżek.
Królikarni.